I love you, baby. W ogóle nie masz się
To idziemy już na harendę czy na Szymoszkową, Nikolciu?
<laughs> Właśnie troszkę mam zakwasy. Najbardziej bym chciała iść na górkę, a trochę tak jechać sobie tylko. Tylko jechać. A nie tak się męczyć. O, hałda, o, stromo.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
Lecimy zaraz na harendę, już się szykujemy. Dzisiaj trochę dłużej pospaliśmy, żeby nam mięśnie odpoczęły po wczoraj, bo dzisiaj będzie trudniej, o wiele trudniej. I zaraz wam to pokażemy.
In strength now I'm the only one, only one.
Paweł, a to są dzisiaj jakieś zawody?
I was not
Zawsze mnie motywują takie zawody, tak samo w Fortnite, jak gram z moją ekipą. Nikola, będziesz mi cheerleaderować?
Tak.
Dobra. A teraz idziemy na wpierw na mniejszy, żeby wjechać. Kolejka jest ogromna, a później już będziemy zjeżdżali dużym.
till I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes.
Jesteś gotowa, Nikola? Nie?
How much can I take? My mind will break.
Nie wiem do końca, co robię <laughs> na tym orczyku, ale no musimy, musimy Nikolę zahartować tutaj, bo się trochę boję jednak na górę. Nie jest tak stromo, jak myślałem w zasadzie. Myślałem, że jest gorzej. Czuję się, jakbym miał znowu dziesięć lat. Wstawaj, Nikola.
Can I be your superhero?
Ale zaczęło sypać.
Superhero. Superhero. Superhero.
W poprzednim filmiku powiedziałam, że chciałam się pójść w takim stoku, żeby było tak łagodnie, żebym tak sobie jechała.
Nie widać nawet dołu stoku. Jest tak stromo.
Nie musiała hamować, tylko tak sobie jechałam, mam zakwasy. <laughs> I zastwierdziłem zabrał.
Fly away. It's the first time of today.
Hamuj, hamuj, hamuj. Narty za siebie.
Today.
Ale teraz było fajnie.
Fajnie się tak sturlać.
Bo się nie zatrzymać.
Byś była przynajmniej już na dole.
O Boże.
Żebym wolała tamtą założyć, wiesz?
To zakładaj tamto. My jesteśmy już po jeżdżeniu na Harendzie. Nie pojeździliśmy dużo, było zbyt stromo, mi się nie podobało. Jedziemy do Zakopanego korzystać z góralskich przysmaków. Zapraszamy.
Zrobić outfit of the day?
O, <laughs> ładnie wyglądasz, tak? Podobasz się sobie?
Nie za bardzo, ale mogę zrobić. Yy, buty. Szalik. Hollister. Wiecie, dam za szalik?
Ile?
dwadzieścia złotych.
Ja cię.
No.
Jak to upolowałaś?
Na stronie internetowej takie były przecenki. Zakładam do tego rękawiczki i, i, i czapeczkę, ale to czapeczkę już miałam wcześniej.
No dobrze, to biegnij do Zakopanego. Pa, pa. Woda. Nikola nie pozwala mi wozić oscypków w plecaku w pociągu.
Hermetycznie pakowane.
Nic hermetycznie nie będziemy pakować. Dojechaliśmy na Krupówki już.
Idziemy jeść placka.
Jak ty podziwiasz? Piękne. Smakuje ci? Tak doszedłem do wniosku w sumie, że nasze wyjście na Krupówki opiera się tylko na zjedzeniu wszystkiego, co znajdziemy po drodze.
Mieliśmy nie jeść. Wiem i zadzwonię. Tak, piszę do ciebie.
Co, zupkę zjemy? Rosołek na kurkach i cebulową z grzankami. Tak niecodziennie, coś lepszego. <laughs> Bo tak mało jemy.